Drugi box flagship. W pierwszym hit to Kalulu, koszulka i autograf. A zobaczymy, co będzie w drugim.
Już widzę paczkę promocyjną, więc tutaj też jest.
Może ją odłożę zaraz na boczek, żeby przypadkiem za wcześnie nie otworzyć. I lecimy. Drugi box, flagship, pierwsza saszetka. I bazóweczki będziemy, przyspieszymy. Sudakow. No proszę, z Milanu Rafa Leao, New Era.
Jak sądzisz, autograf, relik teraz w tym boksie?
Myślę, że będzie sam autograf. Leao. Darwin Núñez.
No i też Casey cały czas gdzieś czeka.
A wcześniej, bo to dwanaście było, nie?
Tak.
To myśmy, to we wcześniejszych sześciu co tam wpadło? Takiego lepszego, pamiętasz?
E, tam e, ten Son w drugiej paczce wszedł.
Mhm.
Autograf do pięćdziesięciu.
No proszę, Historic Captains, Paolo Maldini, pięknie.
Ale jeszcze mamy case hity Mojo, Mind Game. Wszystko do, do trafienia.
Do trafienia.
Ostatnio dwa case hity w jednym case'ie nam się trafiły.
Może być tak, że w Twoich coś będzie konkretnego. Znowu mamy Aston Villa. John Duran, bramkę dzisiaj strzelił przeciwko Manchesterowi City. Theo. Grimaldo. Best of the best. Ronaldo też już dzisiaj wcześniej nam chyba na wcześniejszych breakach wpadał kilka razy. No i pierwsza kubka za nami. Lecimy z drugą.
Butland.
Oj, pamiętam tego zawodnika z FIFA.
Mm.
Kiedyś na początku którejś z FIFA, a bardzo dobry bramkarz. We wszystkich składach był.
No i proszę, Mojo Theo Hernandez, no z Milano dzisiaj wpada takie coś.
Mojo! Znowu Milan, proszę.
Wow.
Proszę bardzo.
Theo Hernandez.
Mojo Case Hit.
I tutaj jest bez limitu, nie? Czy też może być z limitem?
Też mogą być limitowane.
Patrz, co się za Theo Hernandezem chowa. Leo Messi, kapitan Barcelony. Więc no mega saszetka.
How's it going, guys?
Case Hit.
Milan. One Milan, second Milan.
Let's go! Bringing the energy. Who is it?
Kalulu, Theo Hernandez. Także to jakieś przeznaczenie jest. Ten, kto otwiera, to, to trafia swoje, tak, swój ulubiony klub.
Tak jest.
Rafinha.
Powiedziałeś o dobrych kartach z Milanu. I proszę bardzo. Jak powiedział, tak zrobił.
Także jak potrzebujecie ktoś coś, konkretną drużynę, to trzeba powiedzieć, to przyjadę otworzyć, żeby wam wpadła. O, jest nadzieja na lepsze czasy dla Milanu. Camarda. Future Stars. I mamy Kobela.
Kobel w limicie?
Zobaczymy. Tak. czterdzieści trzy na pięćdziesiąt.
Fajnie. Z breaków w sklepie najprawdopodobniej już w poniedziałek powinniśmy większość kart mieć. Też w zależności, jeżeli przyjdziesz na otwarcie, to jeszcze, to jeszcze nie, ale tak koło południa na spokojnie można, można przyjść.
Atalanta, title winners. Fermin Lopez. I tu jest limit? Nie.
Uh, where did you put the Euro cards that you bought?
Uh, on the table here?
Okay, so I'm gonna start sorting them for
Okay, sure.
A ten Darwish to też jakaś taka gwiazdka młoda? Bo ja tam Barceloną to tak, no to co usłyszę. Czy jak?
Ja po drugiej stronie barykady na ogół, a, aczkolwiek Darwish Jak zdobędzie więcej szans na grę, to wtedy, wtedy coś może pokazać, ale na razie ciężko jest w Barcelonie, powiedzmy, przebić.
A. Coś może pokazać. No, ostatnio Barcelona też dużo słabszych meczy. Manchester City to już w ogóle. Milan też za dobrze nie stoi w lidze, siódme czy ósme miejsce. Więc ciężko będzie się do następnej, do następnego sezonu Ligi Mistrzów dostać, jak tak dalej będą grać.
No to jest w ogóle sezon pod znakiem kontuzji i nagłych spadków formy, jeżeli chodzi o te kluby europejskie. Tak jak Manchester City, Real, Barcelona.
No, mają takie teraz gorsze momenty. Na przykład we Włoszech Atalanta na pierwszym miejscu, co jak, jak już mam patrzeć na to, to już chciałbym, żeby oni zdobyli tego mistrza, a nie znowu Inter, bo wtedy uciekną na dwa mistrzostwa do przodu Milanowi. Mają dwadzieścia tytułów, Milan ma dziewiętnaście, więc to już wolę, żeby taka Atalanta wygrała po raz pierwszy.
No właśnie.
Barcola.
Tak, zamówienia też będziemy wysyłać w poniedziałek.
Czyli tutaj jeszcze będzie e, albo koszulka, albo autograf, mimo tego Mojo, tak?
Tak. Tak, tak. Case hity są jakby dodatkowo.
Mhm.
I jeszcze czekamy na coś grubego.
Musiala. I to będzie limit, tak. osiemdziesiąt na sto dziewięćdziesiąt dziewięć. I nie wiem, czy tutaj coś nie będzie. Weah, Timothy Weah. Nie, tu nie będzie jednak.
Okej, czyli w tym boksie najlepsze na koniec.
I jeszcze pamiętajmy, że saszetka została ta specjalna do otworzenia.
Tam też autografy mogą się trafić.
No, Pulisic. I znowu mamy Milan. Tijjani Reijnders. Wczoraj strzelił jedyną bramkę dla Milanu w meczu z Weroną i trzy punkty poszły na konto Milanu, więc jakiś dobry ostatnio jedyny zawodnik, który coś robi dla Milanu konkretnego. Dużo bramek nastrzelał. Title Winners Real. Już wpadła ta karta. No i tutaj coś, jakiś fiolecik jest. Sudakow. Też często wpada ta karta. Często widzę go.
No, Szachtar też kilka kart zgarnia ciekawszych, więc...
Trzecia kupeczka się kończy. Best of the best. Thierry Henry.
No i ile saszetek? Sześć ostatnich saszetek plus ta specjalna została.
E, pytanie, najgorszy multipack z kartami piłkarskimi. Chodzi o przeklejanie saszetek do multipacków.
A no to ja wiem, że gdzieś tam e, to nie jest najlepsze wyjście przez producentów, jeżeli saszetki są klejone do e, multipacków, ciężko to oderwać, karty później się niszczą. No, ja już pisałem do wielu gdzieś tam miejsc o lepsze gdzieś tam pakowanie różnych rzeczy. No ale jak widać, no nie słuchają do końca nas, kupców. No i coś czuję, że tutaj coś będzie. Tutaj coś będzie i to gruba karta.
Jest.
Więc najpierw jeszcze zobaczymy, co tu jest. I co? Dobra.
Widzę złoto.
Przesyłam. Gold. Gold. I będzie chyba Barcelona.
Jest. Są kolory Barcelony.
Coś. Tak, jest Barca.
Trochę wyżej jakbyś.
Jest Barca. Jest Barca.
I czy to jest
Koszuleczka. Taka koszuleczka.
Jules Koundé?
Jules Koundé.
Okej.
No już myśleliśmy, że będzie jakiś lepszy zawodnik, ale mimo to fajnie jest koszulka z Barcelony Koundé.
Już tak patrzyliśmy. I to jest limit czterdzieści trzy na pięćdziesiąt.
A, widzisz, jeszcze limicik jest też. W niektórych kartach z przodu jest limit, a w niektórych z tyłu. I to jest właśnie to bardzo gdzieś tam mylne jest.
Tak, to w ogóle zależy od kolekcji.
Człowiek czasami nie popatrzy, a konkretną kartę może gdzieś mieć. Tomori z Milanu. I mamy Yamala.
Break sto czterdzieści sześć. Daj mi sekundkę.
New Era. Izekor. No i proszę, Mike Maignan. Bez limitu.
Jeżeli chodzi o case'a value boxów w U C C, jeszcze nie było. Musiałem sprawdzić dokładnie, jaki to jest break.
Best of the best. Roberto Carlos.
Rodrigo i taki ciemny kolor. Czyżby to był limit? Nie. Czarne kolory na ogół oznaczają one of one, ale tu niestety nie.
No. To też zależy od kolekcji, czasami są super fraktory. W Panini chyba czarny jest właśnie one of one. Kiedy planujemy wysyłać? W poniedziałek planujemy wysyłać.
Akliushi mamy limit sto czterdzieści dwa na dwieście siedemdziesiąt pięć. No i zbliżamy się, moi kochani, do końca. Ostatnia saszetka, ta ekskluzywna, z tymi czterema kartami. Więc zobaczymy, co nam ciekawego tutaj podejdzie.
Od tyłu chyba masz.
Od tyłu, no. Ricardo Pepi. Pierwsza. Douglas Luiz. No i będzie on. Erling Haaland. I co? Jaka ostatnia? Chyba będzie limit.
Limitowana.
Będzie limit. Kogo? Oczy już widać. pięć na siedemdziesiąt pięć. Camavinga. Mamy Camavingę. pięć na siedemdziesiąt pięć. Okidoki. Mamy drugiego boksa ogarniętego. Ja sobie tutaj wyłączę.